Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Historii w Muzeum Pancernym. Ja mam na imię Przemek, a to, co przed sobą widzicie, to nasz niezwykły przedmiot, który niedawno otrzymaliśmy w depozyt, a który już niebawem będziecie mogli zobaczyć na wystawie stałej Muzeum Pancernego w Kłaninie. Zobaczcie, to piękny battle dress. Czymże jest battle dress? To oczywiście mundur brytyjski, który również ze względu na współdziałanie polskich jednostek z Brytyjczykami nosili Polacy. Polacy, których, które polskie siły zbrojne na zachodzie tworzone między innymi na środkowym Bliskim Wschodzie, czy tak zwana Armia Andersa, Armia Polska na Wschodzie, z której później utworzono drugi Korpus Polski. Jak pamiętacie, drugi Korpus Polski wsławił się zdobyciem masywu Monte Cassino, a także pierwsza dywizja pancerna generała Maczka, o której za chwilę będziemy wspominać, i oczywiście oddziały spadochronowe generała Stanisława Sosabowskiego. Te nasze jednostki polskich sił zbrojnych na zachodzie również używały sortów brytyjskich, umundurowania, oporządzenia i oczywiście uzbrojenia brytyjskiego. Tutaj mamy przepiękny, dosłownie jak nowy, jak nowy, zobaczcie, to wygląda, jakby zostało wyciągnięte z magazynu, a jest to oryginalny battle dress wzoru czterdziestego. Widać to po wspaniałych, między innymi oczywiście widać to po wspaniałych pieczęciach. Spodnie są nieco późniejsze, pochodzą z czterdziestego piątego roku, przypuszczalnie dlatego, że spodnie trochę bardziej się zużywały i być może jest to kolejne, kolejna para spodni żołnierza, który, który tą kurtkę nosił. Ok, przejdźmy teraz jeszcze do takich fajnych szczegółów, które na tej kurtce są. Jak doskonale wiecie, polskie, brytyjskie, brytyjskie sorty były oczywiście nieco przerabiane, tak żeby były, tak żeby pokazywały polskiego żołnierza. Mamy zatem napisy Poland, które są tutaj oczywiście bardzo znaczące. Na płaszczu, który również posiadamy, są guziki z polskim orłem w koronie. Mamy również polskie oznacze-, odzn-, baretki odznaczeń, czyli Virtuti Militari, medal wojska z okuciem. Ta gwiazdka to jest oznaka za rany, która też jest na kolorach Virtuti Militari i dwa oznaczenia brytyjskie za drugą wojnę światową. Z boku mamy piękną wiewiórę, tak zwaną wiewiórę, czyli oznaczenie, oznaczenie pierwszej dywizji pancernej pod dowództwem generała Stanisława Maczka. Oczywiście, tak jak mówiłem, napis Poland i tutaj pagony, na których widzimy dystynkcję sierżanta.
Ale w czasie bitwy we Francji, wtedy kiedy nasz bohater otrzymał Virtuti Militari, był w stopniu plutonowego. Jak wiecie, pierwsza dywizja pancerna wzięła udział w wyzwoleniu, w wyzwalaniu Europy, Europy Zachodniej i wzięła udział również w tej słynnej operacji Overlord. Operacji Overlord, której ostatnim decydującym etapem było utworzenie przez aliantów potężnego kotła, w którym zamknięto kilkanaście niemieckich dywizji, w tym piątą niemiecką armię pancerną z doborowymi jednostkami. Polacy byli korkiem zamykającym tą wielką butlę, ten potężny kocioł i to na Polaków spadł cały niemiecki gniew i desperacja, aby wydostać się z piekła Francji. Bitwa pod Falaise, która rozegrała się w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, jest dziś jedną z najpiękniejszych kart historii polskiego oręża. Kart, na których zapisał się także właściciel tego munduru, plutonowy Kazimierz Smoleński. To tyle o samym mundurze, a teraz krótka historia człowieka, który ten mundur nosił. Plutonowy Kazimierz Smoleński urodził się w Berlinie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Następnie jego rodzina przeprowadziła się do wielkopolskiego Śremu, a tam w trzydziestym siódmym roku Kazimierz Smoleński wstąpił do batalionu czołgów, który stacjonował w Poznaniu. W trzydziestym dziewiątym roku pod dowództwem generała Maczka wziął udział w wojnie obronnej. Następnie po jej zakończeniu przedostał się na, do Węgier, a stamtąd do Francji, gdzie służył, w, właściwie szkolił się w słynnym obozie Koczkodan. Z tego czasu pochodzi najprawdopodobniej to zdjęcie. Rozpoznaję to po pasach francuskich wzoru bodajże tysiąc dziewięćset szesnaście, które są typowymi sortami francuskimi. Następnie z Francji udał się do Anglii, a z Anglii do Szkocji, gdzie w czterdziestym drugim roku oficjalnie powstała pierwsza dywizja pancerna generała Stanisława Maczka. W czterdziestym trzecim roku utworzono czwarty dywizjon pierwszego pułku pancernego, do którego przydział uzyskał właśnie Kazimierz Smoleński. Jak wiecie, pierwsza dywizja pancerna wzięła udział w walkach o wyzwolenie Europy Zachodniej, między innymi w słynnej operacji Overlord, gdzie dziewiętnastego sierpnia na drodze pomiędzy Chambois a Vimoutiers w trakcie trwającej bitwy pod Falaise Kazimierz Smoleński wykazał się niezwykłą odwagą, chroniąc stanowisko armaty przeciwpancernej, które obsługiwali jego koledzy, a której udało się zniszczyć jeden z niemieckich czołgów. Po jego zniszczeniu, była to prawdopodobnie armata siedemnastofuntowa, ale tutaj nie mamy pewności, po zniszczeniu tego czołgu w, z lasu wyszedł niemiecki kontratak, ponieważ Kazimierz Smoleński był Obsługiwał karabin maszynowy typu Bren. Zaczął strzelać, powalił kilku Niemców. Kontratak niemiecki się załamał, a za swoją niezwykłą odwagę, ponieważ właściwie e, faktycznie stał on między e, tą armatą a e, atakującymi Niemcami, których było przynajmniej kilku, a może nawet kilkunastu, to faktycznie to, to był ten moment, kiedy właściwie powinno się uciekać. A Kazimierz Smoleński stanął do walki, oddał dość celne strzały, powalił kilku Niemców i za to właśnie otrzymał order Virtuti Militari. Tutaj widzicie dokument nadania. Mamy zatem wspaniałą kurtkę mundurową naszego bohatera z pierwszej Dywizji Pancernej generała Maczka, z pierwszego Pułku Przeciwpancernego. I tą kurtkę będziecie mogli, jak już mówiłem, zobaczyć niebawem na wystawie stałej Muzeum Pancernego w Kłaninie. A my widzimy się w przyszłym tygodniu, z jak zwykle w poniedziałek o godzinie dwudziestej. Zapraszam.